Dlaczego ludzie często po kłótniach padają sobie w ramiona i uprawiają seks?
Ponieważ do dobrego seksu potrzebne są dobrze podkręcone emocje, więc dlatego bardzo często w trakcie takich gwałtownych sprzeczek, zwłaszcza jeśli pozwalamy sobie trochę na utratę kontroli, a kłótnia jest jednym z takich kulturowych obszarów, w którym my możemy sobie pozwolić na to, żeby nam popłynęły emocje, a właśnie płynące emocje to jest to, co najbardziej lubi pożądanie.
W jaki sposób możemy wywołać jeszcze takie uczucia, żeby było to, co jest po kłótni, ale bez kłótni?
No, temat związany z takim polowaniem na pożądanie, czyli z tym, że pożądanie spada, zwłaszcza w długoterminowych związkach, to jest najbardziej powszechny temat, z którym zgłaszają się do mnie ludzie, jeśli chodzi o seksualność. Dlatego pożądanie w naszych związkach jest na wagę złota i dlatego tak bardzo lubimy się kłócić. Często jest tak, że my nie zdajemy sobie z tego sprawy, że prowokujemy kłótnię po to, żeby pobudzić w sobie pożądanie. Ja nie mówię, że to jest we wszystkich parach, tak to wygląda, ale tak się dzieje. To jest tak trochę jak z jakimiś używkami i narkotykami. Jeżeli nie wiesz o tym, że palenie papierosów albo jedzenie słodyczy, albo granie w gry komputerowe przybliża cię do jakiegoś pożądanego przez ciebie stanu emocjonalnego, na przykład relaksu, odprężenia czy poczucia zadowolenia, w przypadku kłótni jest to podniecenie, to będziesz potrzebować coraz silniejszych bodźców do tego, żeby coraz silniejszych kłótni.
Coraz silniejszych kłótni.
I dlatego tak jest, że, że często pary wpadają w taką ślepą uliczkę, tak? Że te takie najbardziej seksowne, burzliwe i energetyczne pary, które dużo się kłócą i dużo kochają, nakręcają tą spiralę pożądania poprzez kłótnię, no aż do takiego momentu, gdzie może wydarzyć się tragedia albo po prostu rozstanie.
A te takie inne y, aktywności, to co to może być? To jest na zasadzie, nie wiem, wspólnych, wspólnego sportu jakiegoś, czy...
Mhm. To jest, wiesz co ciekawe, też statystyki mówią o tym, z czego rezygnują ludzie, którzy, kiedy wchodzą w, w związek. Najczęściej ludzie, którzy wchodzą w długoterminowy związek, rezygnują z bardzo wielu swoich pasji, które dawały im przyjemność wcześniej. Właściciele klubów z imprezami odnotowują, że ludzie, którzy wchodzą w długoterminowy związek, przestają przychodzić na imprezy. W związku z tym często pożądanie opada, ponieważ my wchodząc w relacje rezygnujemy z wielu rzeczy, które dawały nam poczucie satysfakcji, sprawiały, że krew krążyła szybciej w naszych żyłach. I z jakiegoś niewiadomego powodu, to nie jest tak do końca niewiadomy powód, to są bardzo głębokie, trwające wiele set lat kulturowe uwarunkowania, tak? Jak powinno wyglądać dobre życie, jak powinno się zachowywać wtedy, kiedy się jest w stałym związku, tak? Ale pytasz się mnie, co to są za inne aktywności. To bardzo Szybko można znaleźć na to odpowiedź. To są te aktywności, które robiłaś kiedyś, a teraz już nie robisz. Sprawdź, z czego zrezygnowałaś w swoim życiu dla związku i dla kłótni. Bardzo prawdopodobne jest to, że kłótnią zapewniasz sobie te same emocje, które zapewniałaś sobie wcześniej czymś innym.